Dowiedzieliśmy się o warsztatach z plakatów umieszczonych w widocznych miejscach w Białogórze i tutaj w informacji turystycznej też. Dzisiaj malujemy torby, wzory kaszubskie wzorowane na haftach, gdzieś tam kojarzące się tutaj z regionem, w którym wypoczywamy. To nie są nasze pierwsze warsztaty, byliśmy też na różnych innych, na malowaniu na szkle, na warsztatach bursztynniczych. Ja tutaj z dzieciakami przychodzę swoimi na warsztaty, uważam, że są bardzo ciekawe, naprawdę dużo się nauczyliśmy, byliśmy też na spacerze ziołowym, więc takie połączenie przyjemności, tak, wakacyjnej typowo, odpoczynku z jakąś nauką, która gdzieś tutaj jest przemycona o regionie, o ludziach zamieszkujących tu kiedyś.
Od mamy się dowiedzieliśmy. Na początku właśnie tak nam się nie chciało, a potem dopiero jak byłem pierwszy
Byliśmy na pierwszym
spotkaniu tutaj, to
i malowaliśmy na szkle, to wtedy było tak.
bardzo nam się spodobało. No. Jeszcze byliśmy na Ziołowym w spacerze aż dwa razy. Dzisiaj.
Dzisiaj malujemy na torbie też kaszubskie wzory.
Warsztaty malowania toreb w ramach naszego projektu Spotkania z Kulturą Kaszubską, na które dofinansowanie otrzymaliśmy ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Zainteresowanie warsztatami jest bardzo spore, ciągle obowiązują zapisy, najlepiej zapisy telefoniczne. Zachęcam właśnie do śledzenia naszej strony na Facebooku i tam na bieżąco pokazują się informacje na temat warsztatów organizowanych przez nas.